Myślę, że wszyscy wiemy, kim jest, czym obecnie zajmuje się w naszym rządzie. Ja chciałabym bardziej opowiedzieć, bo nie są to osoby przypadkowe, które tu przyszły, to nie jest spotkanie otwarte. Jesteśmy na spotkaniu, na którym chcemy Pani opowiedzieć o naszej gminie, o tym, z jakiego momentu startowaliśmy, jak korzystamy zarówno z projektów rządowych, jak i unijnych, żeby tę gminę podźwignąć i żeby szła do przodu. A także później w terenie chcę pokazać tego efekty, a także nasze zamierzenia. Jesteśmy, powiedziałabym, taką typową gminą, która jest prowincjonalna, jest wiejska, leży bardzo blisko bardzo dużych ośrodków i bardzo dużych pieniędzy i ta fala do tej pory ją omijała. A teraz ta fala już nas dotyczy, ale omija nas to, co najbardziej potrzebne, czyli nowi podatnicy, inwestorzy, dlatego że nie mamy dróg. W najgorszym stanie są drogi powiatowe, następnie drogi gminne niestety. Tutaj bardzo liczymy na ten Fundusz Dróg Samorządowych, który w tym roku został uruchomiony. Mamy na przykład, jesteśmy w połowie drogi między S3 a S5, a brakuje nam 12 km, zresztą pani minister chyba tą drogą jechała, żeby taki uczciwy, prawdziwy transport się tą drogą przemierzał. To jest to, co o potrzebach później. Może teraz o tym, co się udaje powiedzieć. Niemniej przypominam, pani Beata Kempa jest tutaj jako pani minister i poproszę, obie mówimy dużo i lawinowo, żeby teraz pani się dorwała do głosu. <laughs>
Dziękuję bardzo pani wójt. Przede wszystkim też pani wójt, ja chcę podziękować też, ale też pogratulować reelekcji, bo nie miałam publicznie okazji, ale to jest też, myślę, wielki dowód i uznanie dla wszystkich, którzy współpracują, dla całego zespołu, bo to mieszkańcy decydują. Myślę, że to jest takim dla każdego zresztą, kto już wchodzi w te meandry polityki, chyba najlepsze, co może być i co może się zdarzyć przez te lata działalności. Ja też oczywiście życzę dalszych sukcesów. Ja nie ukrywam, że z panią wójt jesteśmy też w stałym kontakcie, więc wiele rzeczy udaje się omówić, uzgodnić w ramach tego, że też jestem tutaj posłem tej ziemi. Pamiętam też takie bardzo dobre spotkanie tutaj niedaleko w sprawach dotyczących istotnych spraw mieszkańców. Ono do dzisiaj jest dobrze odbierane i pamiętane i z tego bardzo się, bardzo się cieszę. Ale z panią wójt mamy kontakt.
A najbardziej jest zapamiętane to, jak dostaliśmy dla OSP sprzęt medyczny w ubiegłym roku.
Tak, to rzeczywiście
Pani minister była na powiatowych obchodach gościem, co się pospolicie nie zdarza.
tak, ale słuchajcie, tak, rzeczywiście tak.
Tak?
Udało się ten właśnie program taki dla ochotniczych straży pożarnych, program, który ustanowił pan minister sprawiedliwości, Mając we władaniu Fundusz Sprawiedliwości, to jest taki fundusz, który tworzy się z wpłat, które nakazują sądy wszystkim tym, którzy mają kary za przestępstwa w ruchu, w szczególności w ruchu drogowym, ale nie tylko. W tym przypadku ten Fundusz Sprawiedliwości rzeczywiście urósł i pierwszą z decyzji obok tych, które Państwo widzieliście, czyli na przykład dofinansowanie, czy właściwie prawie niemal sfinansowanie takiego przedsięwzięcia jak Klinika Budzik, bardzo ważne, prawda, gdzie bardzo dużo bardzo młodych ludzi, zresztą tutaj również niedaleko z tego terenu miałam takie przypadki, gdzie bardzo młodzi ludzie ulegają wypadkom i potem kwestia wybudzenia ich, ale też należytej opieki, rehabilitacji, takiej można powiedzieć natychmiastowej, tak, gdzie nam się wydawało, że to powinno być po wybudzeniu, a tak nie jest. Taka klinika to jest absolutne mistrzostwo świata i dzisiaj wielu rodziców takich osób poszukuje możliwości, a one są niezwykle skromne, bo pozostaje albo taki specjalistyczny, bardzo mały oddział w Olsztynie, ale bardzo prężny i wspaniały profesor nim kieruje. Niestety tych miejsc jest bardzo mało i ten fundusz zasili dzisiaj taką możliwość budowy dużej, jeszcze większej kliniki, która będzie odpowiadała właśnie takim ważnym zapotrzebowaniom dla tych ludzi, którzy ulegają tym wypadkom. A drugą taką kwestię, którą wtedy fundusz podjął i pan minister po długiej też, można powiedzieć, takiej konsultacji, to to, że jednak ochotnicze straże pożarne wymagają dofinansowania z uwagi na fakt, że po pierwsze są najbliżej ludzi i ludzkich takich sytuacji nagłych i kryzysowych, prawda? To tak naprawdę często ta straż pożarna, ochotnicza straż pożarna jest pierwsza na miejscu różnych zdarzeń. No to są już dzisiaj nie tylko pożary, ale też wiemy, że różne takie sytuacje, które są związane z tym bezpośrednim bezpieczeństwem mieszkańców na danym terenie. I ten program na Dolnym Śląsku również udało się mi skoordynować. Byłam koordynatorem tego programu i nie ma chyba naprawdę Ochotniczej Straży Pożarnej. Spotkałam się tylko bo to trzeba było zrobić właśnie we współpracy z samorządami. Myśmy zaufali, że tutaj samorządy tak, procent, że samorząd dołoży.
Ten cały 1% dołożyliśmy, odłożyliśmy sobie od ust i ten cały 1% dołożyliśmy do tego sprzętu.
<laughs> Ale my wychodziliśmy tak. Cieszymy się, ale przede wszystkim to, co było bardzo ważne w naszym odczuciu i pana ministra, to to, żeby jednak strażom pomóc w wypełnieniu niestety procedury, która jest ważna, to są środki publiczne. Wiedzieliśmy tutaj, że bez urzędników, bez pomocy tutaj fachowych osób tego programu nie uda się dobrze i zgodnie z ustawą o finansach publicznych i nie tylko przeprowadzić. Za to też Państwu chcę podziękować, bo to jest możliwe.
Spróbuję się wtrącić, bo przed nami już mamy informację, że dostaniemy, że dostaliśmy, ale jeszcze nie mamy umowy podpisanej. Kolejny nowy wóz strażacki, tym razem dla Orzeszkowa. Do Orzeszkowa dziś pojedziemy. A w międzyczasie pani przewodnicząca rady i pan radny powiatowy, bardzo proszę usiąść mi tutaj, nie wstydź się.
Tak, jeżeli Państwo są, tak, bardzo proszę, tak.
Tu, proszę, koło pani minister.
I teraz powiem Państwu,
Pani przewodnicząca, a jak się pani wicewójt pojawi, to tutaj.
że z tego osobiście również się bardzo cieszę, ale i też opowiem o skali Akurat w tym drobnym, ale bardzo ważnym odcinku skala potrzeb rzeczywiście, jeśli chodzi na przykład o OSP, jest bardzo duża, bo te wnioski, które zostały przysłane z całego Dolnego Śląska, opiewały na 12 milionów, bo myśmy prosili, żeby i nie były to jakieś roszczeniowe kwestie, tylko rzeczywiście realnie określone potrzeby tych jednostek.
Przyjeżdżaj do mnie, żeby
One wyszły na około mniej więcej 12 milionów, a fundusz mógł dać 6, czyli dokładnie w połowie można powiedzieć, że zostały one zrealizowane i nie ma... Ja tylko spotkałam się z przypadkiem jednego burmistrza, który robił, krótko mówiąc, przepraszam kolokwialnie, chyba pod górkę, ale to chyba jakiś <laughs> jednej z jednostek, której naprawdę powinien na przykład przysługiwać wóz z tego strażacki, bo sytuacja jest tam dramatyczna. No ale pokonaliśmy również to dość nieprzytomne zachowanie, tak, bo nie spotkałam się naprawdę z jakimś takim oporem, wręcz przeciwnie, bardzo szybko właśnie tak jak tutaj pani wójt i państwo, przede wszystkim wasza pomoc tutaj spowodowała, że też ten sprzęt może tutaj państwu służyć.
Chyba go znamy.
Natomiast dzisiaj, drodzy Państwo, ważną jest jeszcze jedna kwestia i często jak jestem gdzieś tam w różnych regionach, oczywiście rozmawiamy o różnych sprawach, problemach, tym, co Państwo spędza i tak, ten fundusz dróg, bo ja wiem, bo o drogach już, ja zresztą przejechałam się tą oną drogą.
Ono strategiczną, tak.
Tak. Mam zresztą dobrą rękę, słuchajcie, pamiętam jak byłam w Świętokrzyskim, to też pierwszy raz wjechałam od strony takiej drogi, już nie będę jej teraz wymieniać, bo została ładnie zrobiona, więc mówię, że wjechałam i wtedy ówczesnemu marszałkowi powiedziałam, że taki trochę droga wstydu dla pana marszałka, bo ona powinna być już dawno zrobiona i rzeczywiście potraktował to jak drogę wstydu i została zrobiona. Ale bo to przecież służy mieszkańcom, służy nam wszystkim, służy też rozwojowi takiemu gospodarczemu danego regionu. Ale też często tam, gdzie jestem, zwracam, czy nawet i proszę, mówię o tym, jak moglibyśmy się zorganizować, bo Polacy, proszę Państwa, a w szczególności tutaj na Dolnym Śląsku, gdzie wiele osób przybyło z naszych wschodnich terenów, prawda? Mamy tutaj bardzo dużo takich mieszkańców, szczególnie właśnie tutaj w tych regionach. To są ludzie naprawdę o wielkich sercach. I ja dzisiaj w związku z tą moją działalnością jako minister do spraw pomocy humanitarnej widzę, że szczególnie tu na Dolnym Śląsku bardzo wiele miejscowości zaczyna się pięknie organizować w taką wspólnotę i też jak gdyby wiele z siebie wyzwolić i dać. Ja oczywiście bez żadnych zobowiązań, ale mówię o tych kwestiach, bo może czasami nieraz różnie, prawda? Może się znajdzie jakaś organizacja, może stowarzyszenie, może się znajdzie jakiś krąg dobrych osób, może parafia, może wójt, no różnie to wygląda, ale zazwyczaj jest to tak, że jedna osoba sobie no, nie jest w stanie poradzić, to musi być jakiś zespół ludzi, ale powiem Państwu, że ta pomoc humanitarna to jest coś, co jest naszą polską absolutnie marką i wizytówką. I mówię to, mając już dzisiaj porównanie z wieloma innymi krajami, z tym również tymi dużymi krajami, aby nie powiedzieć bardzo zamożnymi i bardzo dużymi krajami. W regiony, w które w tej chwili jeżdżę, szczególnie regiony objęte konfliktami zbrojnymi lub tuż po konfliktach zbrojnych, pokazują, że To, co się działo z wieloma ludźmi, w szczególności też z mniejszościami religijnymi, tak, do takich zaliczają się chrześcijanie i jezydzi, też wiele innych nacji, ale i też odłamy mniej radykalne, a może inaczej odłamy muzułmanów, którzy nie są radykalni, którzy tam, prawda, żyli z chrześcijanami, z innymi nacjami przez tysiące lat w tych regionach, doznały dzisiaj okrutnych cierpień i rzeczywiście bardzo trudno im w tej chwili odbudować swoje życie, już nie mówię o swoich domach, swoich miastach. I powiem Państwu tylko krótko, że dzięki podatków, naszym podatkom, tak, bo ta pomoc, którą organizujemy, oczywiście organizują organizacje pozarządowe, które mają też swoje środki, które zbierają często podczas zbiórek, które też i Państwo się włączacie, bo czy SMS, prawda, czy jakaś akcja, czy misjonarz w parafii, to są właśnie te wasze, to jest to wasze wsparcie. Chcę tylko powiedzieć, że tam to oznacza razy 3, a nawet razy 5. Także miejcie Państwo tego świadomość, że to, co dajecie, to jest tak naprawdę ma jeszcze większą wartość tam, gdy niesiemy tą pomoc. I zawsze, gdzie jestem, proszę samorządy i naprawdę to fajnie wychodzi. Właśnie Dolny Śląsk jest takim przykładem, bo tutaj ponad podziałami zorganizowaliśmy potężną akcję Dar dla Aleppo, Mleko dla Aleppo. Dolny Śląsk był takim, można powiedzieć, wzorem, za którym poszło wiele innych już samorządów. Takim przykładem potem za chwileczkę też ponad podziałami zorganizowano wielką akcję na Lubelszczyźnie. Ona trwała nieco krócej niż na Dolnym Śląsku. Tu kwota nie ma znaczenia, czy my zbierzemy 1 200 000, tak jak na Dolnym Śląsku, czy 400 tysięcy, jak w krótkim czasie na Lubelszczyźnie, czy powiedzmy 200 czy 300 tysięcy na ziemi świętokrzyskiej, bo tam zaraz też taką w krótkim czasie akcję, która krótko trwała, zorganizowano. Ale to wszystko pokazuje, że to, co tam zawozimy, to, co tam organizujemy, naprawdę ci ludzie proszą, żebym ja wszystkim Państwu dziękowała. Oni to robią ze łzami w oczach. Wiedzą, gdzie jest Polska. Czasami trafiamy do obszarów, do których już nikt nie trafia. Obszary skrajnie trudne. Takimi obszarami jest nie tylko Syria, tam jest ponad 90% ludzi pozostaje bez pracy, jest tysiące sierot, które biegają gdzieś między tymi ruinami, szczególnie Aleppo i Homs, ale tam udało mi się już porozumieć z rządem węgierskim. Mamy po podpisaniu memorandum, mamy już wspólne projekty, które dzielimy na pół finansowo. Jeden z projektów już organizują Polacy, organizujemy my. Przy oczywiście współfinansowaniu Węgrów budujemy sierociniec w Homs. Tam to jest możliwe z uwagi na fakt, że tam nastąpiło pewne porozumienie również religijne. Mówię o tym oględnie, żeby nie być głośno, bo to są pewne też kulisy, bo inaczej dzieci na przykład muzułmańskie nie mogłyby korzystać, prawda, z ośrodków, które prowadzą chrześcijanie, naraziłyby się po prostu na konsekwencje, więc to musi być wszystko bardzo misternie skoordynowane, również w sposób dyplomatyczny i taki, żeby dzieciom nieść pomoc, a nie krzywdę. I to nam się już udaje, już ten sierociniec w tej chwili już jest ta inwestycja realizowana.
I on będzie obsługiwał bardzo wiele dzieci, na pewno każde, które się zgłosi, nie pozostanie tam bez odzewu i bez opieki, będziemy je również utrzymywać. Mamy taką nadzieję również na wybudowanie takiego sierocińca w następnej kolejności w samym Aleppo. Ale też jako Polacy, dzięki polskiemu też rządowi i polskiej na przykład misji medycznej w samym Aleppo odtworzyliśmy, drodzy Państwo, centrum ortopedyczne. Lekarze naprawdę wspaniali z polskiej misji medycznej odtworzyli to centrum, myśmy to sfinansowali i tam pierwszym projektem zaopatrzyliśmy w protezy 302 kobiety i dzieci. Kobiety i dzieci w pierwszej kolejności razem z rehabilitacją. To centrum pozostaje, przeszkolili ci lekarze również personel syryjski, także w momencie, kiedy będą musieli się wycofać, czasami z przyczyn też bezpieczeństwa i czy innych, czy zabraknie też środków, bo różne są sytuacje, to będą mogli Syryjczycy z tego to centrum nadal kontynuować pracę tego centrum.
Mogę na pół minuty, bo z czasów studenckich pamiętam, że studenci z krajów arabskich zawsze opowiadali kawały o Homs, a my o Wąchocku.
Mhm.
I Homs to było tak, mówię, takie miasto, że się z wszystkich śmieją, takie głupie miasto jak wasz Wąchock. I w momencie, kiedy po wielu, wielu latach usłyszałam o tych nalotach na Homs i sytuacji Homs, pomyślałam sobie, no a my mamy Wąchock, czyli taka katastrofa może spotkać każde miejsce.
Tak, to prawda.
Nasz śmieszny Wąchock, tak, ich śmieszne Homs, nagle Homs nie kojarzy się z niczym zabawnym.
Jak z tragedią, tak, tak.
I drugie, tak naprawdę, bo łatwo jest zarzucić, ach, sami mamy potrzebę, mamy pomagać innym. Tak naprawdę pomagamy sobie, pomijając nasze dobre serca i potrzebę pomocy humanitarnej, to pomagamy tym, którzy...
Nie, no proszę Państwa, to tak, to wynika też z jeszcze jednej kwestii, bo to, że nasze organizacje, szczególnie Caritas Polska, Pomoc Kościołowi w Potrzebie prowadzona przez księdza profesora Cisło, tu sekcja polska, czy Ad Gentes, Redemptoris Missio, Polskie Centrum Pomocy Międzynarodowej, czyli to jest takie spektrum szerokie od świeckich, tak, to po związane z Kościołem katolickim, ale to działały, tylko państwo polskie włączyło się poprzez różnego rodzaju właśnie w tej chwili programy i możliwości finansowania bezpośrednio z Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, po to, żeby też pokazać, że my możemy zupełnie inaczej spojrzeć na politykę migracyjną. Państwo też tutaj za chwileczkę, czy może już nawet są też problemy, może nie tyle problemy, co zjawiska, bo może nie możemy mówić tutaj o problemie jeszcze, ale oby, ale zjawiska związane z napływem, prawda, szczególnie u nas obywateli Ukrainy, prawda, no, powiat, z którym ja sąsiaduję, już ma około 10 tysięcy obywateli Ukrainy, no, którzy akurat pracują, bo są duże zakłady, które potrzebują rąk do pracy, ale jakby mówiąc o tych procesach migracyjnych, my też przedstawiamy w Unii i nie tylko argumenty, że my też mamy tutaj blisko 2 miliony obywateli Ukrainy, a przecież tam toczy się wojna. Już niewielu, wielu zapomniało. Dlatego to jest źródło migracjogenne, jeśli nawet to jest migracja zarobkowa, ale ona zawsze jest z powodu tego, że sytuacja w danym kraju jest sytuacją skrajnie trudną i tam jest ta sytuacja skrajnie trudna, to też monitorujemy i też tam jesteśmy obecni.
Ale chcę Państwu powiedzieć, że to też jest nasza odpowiedź na to, jak można zapobiegać migracjom niekontrolowanym. My im nie zapobiegniemy tym, że będziemy tutaj wszystkich przyjmować i mówić herzlich willkommen, przyjeżdżajcie, jest u nas świetnie, fajnie. Nie, bo to zaczyna, jak Państwo widzicie, perturbacje w wielu krajach, już społeczeństwa tego nie wytrzymują, one się czują po prostu bezpieczne, dlatego że część z tych ludzi nie przyjeżdża tutaj, żeby pracować, prawda, asymilować się, w jakiś określony sposób funkcjonować, tylko są niestety enklawy, gdzie jest prawo szariatu, gdzie już nawet policje tych krajów nie wchodzą na ten teren. Sytuacja jest skrajnie trudna i nawet niebezpieczna i obywatele tych krajów zaczynają się burzyć. Gdybyśmy my taki model polityki przyjęli, to już sobie wyobrażam, mało brakowało, bo niestety ta zgoda na przymusową relokację była.
A mało brakowało?
I to w 100% dzisiaj za to, przez to stajemy, że nie wykonaliśmy tego już obecnie my jako my, to stajemy przed Trybunałem Sprawiedliwości Unii Europejskiej, nie bez kozery na kilka dni przed decyzją Polaków w tych sprawach, ale muszę jasno wyrazić, ale z drugiej strony powiedzieliśmy, że nie mówimy nie, bo nie, tylko organizujemy pomoc tam, bo tam wtedy ci ludzie nie decydują się na żadną migrację. Jeśli oni mają w jakikolwiek sposób podaną rękę, to oni odbudowują swoje miasta, odbudowują swoje wioseczki, oni chcą tam wrócić, oni są związani z tym miejscem, to jest ich kod kulturowy, to jest ich szerokość geograficzna i naprawdę ja potwierdzam, rozmawiając szczególnie z młodymi ludźmi też. Rozmawiałam z młodymi ludźmi w obozie w Jordanii, w jednym z największych obozów w Jordanii dla uchodźców syryjskich, blisko granicy syryjskiej. Ten młody chłopak mówi do mnie: Pani minister, gdybyśmy mieli jakiekolwiek umiejętności, bo my nawet nie skończyliśmy szkół przez tą wojnę, prawda? My jak gdyby czujemy się przez to, tak powiedział wprost, no gorsi, tak? Czyli widziałam, że to poczucie własnej godności, godności, którą ma każdy człowiek, do której ma prawo każdy człowiek, została bardzo zaburzona. I bardzo szybko przystąpiłam do takiego projektu, który pomógł mi w tym projekcie UNICEF Polska. Przez nich ten projekt przeprowadziliśmy, myśmy to w 100% sfinansowali, ale zainspirowałam do tego projektu, żeby właśnie w tym obozie, gdzie jest ta beznadzieja, gdzie ludzie się bardzo frustrują, gdzie poziom też depresji jest bardzo duży, żeby tam zorganizować obok takiego centrum treningowego, które już wybudowaliśmy, to jest centrum takie treningowe medyczne dla matek z małymi dziećmi. Tam są szczególnie młode dziewczyny, 16-17-letnie, one już mają dzieci z 18-19, to już mają kilkoro tych dzieciaczków małych, które często też niestety umierają na różnego rodzaju choroby, które gdyby szybko, dobrze przeszkolić te mamy, pomóc im, to te dzieci by spokojnie przeżyły. Ale też muszę Państwu powiedzieć, że ta młodzież mnie zainspirowała, bo tam jakby poziom podstawowy zaczyna UNICEF opanowywać, ale to są tych młodszych dzieci tyczy, to jest to całe pokolenie takie, które nazywa się w terminologii tak zwanym straconym pokoleniem. No to jest łatwy potem narybek dla ISIS i dla wszelkich ekstremistycznych ugrupowań. Dlatego myśmy stworzyli tam szybko taką jakby, można powiedzieć, szkołę w kilka kontenerów, gdzie uczymy zawodów, tak? Dzięki Polakom ci młodzi ludzie dzisiaj uczą się zawodów różnych, takie jak są tam też na potrzeby obozów potrzebne, czyli krawca, krawcowej, fryzjera, fryzjerki bardzo potrzebne, również zawody techniczne, ale i też Takie jak spawacza, prawda, te umiejętności są niby, chłopcy bardzo się do tego garną, ale i też zawody takie, gdzie oni kulturowo są w tym świetni, tylko trzeba było dostarczyć materiał instruktorów, mianowicie wyrób świec, jakichś takich właśnie artystycznych kwestii. I 900 młodych osób w tej chwili dzięki Polakom takie zawody certyfikowane przez rząd jordański. To wszystko jest na poziomie dyplomatycznym dopięte, załatwione przez nas i tutaj dzięki UNICEF-owi taki wspaniały polski projekt jest i to już jest pokolenie, które, tak jak mówią, że chcą wrócić właśnie do owego Homs, ten młody chłopak mówi, że chciał z bratem odbudować dom swoich rodziców, który został zupełnie doszczętnie przez działania wojenne. I to jest taki przykład w pigułce, ale tego jest zdecydowanie więcej. Irak, proszę Państwa, to jest też tak w celu taki, że może coś kiedyś Was zainspiruje, może będzie jakaś akcja, może nawet jakiś festyn, cokolwiek. Naprawdę, słuchajcie, wszystko jest mistrzostwem świata dla nas. Mianowicie w Iraku są w niesamowicie trudnym położeniu chrześcijanie, jezydzi. Bardzo trudnym. Tam wycofują się już duże organizacje pomocowe. Ja nie rozumiem tej filozofii w tym zakresie i wciąż się spieram <laughs> już nawet na tym wysokim poziomie. Oni, jak jest ogłoszony koniec wojny, ogłosił Irak koniec wojny, jakby pokonanie państwa islamskiego, choć przecież jeszcze te bojówki tam niestety w ramach tak zwanej partyzantki funkcjonują. Ale wtedy te duże organizacje się wycofują. Powstaje niesamowita luka i ogrom cierpień, biedy i po prostu kompletnej beznadziei. Chrześcijanie pozostają nadal w obozach, które są w skrajnie złych warunkach, szczególnie też jezydki. Jezydki to są takie, to jest taki odłam, mówią o tym, że to jest odłam chrześcijański, ale to jest taki, te kobiety były w sposób okrutny traktowane, w ogóle śliczne dziewczyny. One zostały oczywiście porywane bądź kupowane gdzieś przez bojowników państwa islamskiego. W jaki sposób były traktowane, to nie muszę Państwu opowiadać, bo to można mówić o torturach wręcz, ale duża część z nich się wyzwalała poprzez to, że nie wiem, uciekły, w jakiś sposób się oswobodziły, część została wykupiona. Te kobiety dzisiaj często z kilkorgiem dzieci, samotnie w obozach, to obóz to jest duże słowo, tak? W skrajnie trudnych warunkach w błocie funkcjonują z tymi dziećmi. I my zdecydowaliśmy się na... Wiele z tych dzieci to też już sieroty, ponieważ na przykład ich mamy popełniły samobójstwo. One nie wytrzymały psychicznie tego obciążenia po tych zbrodniach, które na nich dokonano. I my tam dotarliśmy, ja dotarłam osobiście do tych obozów. One są bardzo też takie, może powiem, takie dumne, w sensie takim, że absolutnie nie chcą pieniędzy. To jest ostatnia rzecz, jaką one by przyjęły od kogokolwiek. Mianowicie to, ale po takiej diagnozie, szczególnie jednej z organizacji polskiej, która nazywa się Orla Straż, prowadzi ją były żołnierz, który był na misjach. Zresztą fantastycznie prowadzi te działania tam i dzięki niemu też udało mi się dotrzeć do tych bardzo trudnych i jeszcze nadal bardzo niebezpiecznych regionów.
I z tymi kobietami osobiście rozmawiać. I to, co dla nich zrobiliśmy, z czego dzisiaj też wielu, właściwie wszystkich Polaków błogosławią i też w oczach, ze łzami w oczach i te dzieci to z radością, powiem zaraz dlaczego, ale one ze łzami w oczach, że odzyskały wreszcie swoją siłę, moc i godność. My im zakupiliśmy, zorganizowaliśmy jakby takie miejsca pracy, w których one się czują najlepiej. Mianowicie one potrafią hodować zwierzęta. Powiedziały, kupcie nam chociaż trochę tych zwierząt, my je w jakiś określony sposób tutaj zagospodarujemy, rozmnożymy, będziemy mogły z tego żyć, bo to umiemy, to potrafimy. Wiecie, był taki moment, kiedy wśród różnych osób wywołało to taki jakby uśmieszek, wiecie, tam na poziomie już nie powiem jakim. U mnie wywołało to niesamowitą wolę do tego, żeby to im zorganizować i żeby udowodnić, że to jest właśnie to i to jest piękna forma naszej pomocy. My mamy przecież tu wielu rolników, którzy to potwierdzą, że to jest coś, co może być naprawdę najpiękniejsze. 80 pierwszych zagród już zostało postawionych. Może zagroda takie duże słowo, takich zagród, które pozwalają i komplety zwierząt, jakie tam zakupiliśmy do tych zagród. Już w tej chwili te zwierzęta są między sobą rozmnażane. Zakupimy jeszcze tylko, myślę, jedno stado, bo one proszą o jedno większe jeszcze stado.